Biegusy. Biegające kaczuszki i nauka latania. Czyta Dormitria dla kanału Kaczobór. Kaczuszka Zelda była najjaśniejsza w stadzie. Miała białe, błyszczące w słońcu piórka i ciemnoszary dziobek. Jej nóżki także były ciemnoszare. Jej najlepszą koleżanką była Hilda, która dla odmiany była cała szara, ale na szyi miała białą plamę, która wyglądała jak szalik. Tego dnia dwie kacze koleżanki miały wybrać się nad strumyk, by popływać z innymi kaczkami. Zelda i Hilda były kaczkami biegusami. Miały długie szyje i wyprostowaną postawę. Nie latały, ale za to biegały tak szybko, że ludzie nazwali je biegusami. Niektórzy nawet twierdzą, że przypominały pingwiny. Zelda, Hilda i ich rodziny mieszkały w wielkim ogrodzie pani Wiosny, gdzie życie biegło powoli i radośnie. Kaczuszki całe dnie mogły pływać, przeszukiwać łąki i krzaki w poszukiwaniu ślimaków i robaczków, a także pływać w strumyku, który łączył się z niewielkim stawem, by biec dalej, aż za ogrodzenie. Zelda umówiła się z Hildą pod starą jabłonią, której pochylony pień okrywał cieniem miękką murawę. Kiedy przyczłapała na miejsce, Hilda już tam była i przeszukiwała gęstą trawę swoim ciemnym dzióbkiem. Kwa, kwa, kwa! Zawołała Hilda, gdy spostrzegła koleżankę. To po kwaczemu oznaczało witaj. Kiedy obie uściskały się skrzydłami, popędziły radośnie w stronę strumienia. Po drodze jednak musiały się zatrzymać. Na pobliskim pagórku zwanym Wzgórzem Orłów, ponieważ, jak wierzyły kaczki, kiedyś wylądował tam wielki orzeł, którego stado dzielnie pokonało, zauważyły Maxa, a raczej Maximusa, swojego kolegę. Maximus był wysokim kaczorkiem o pomarańczowym dziobie i nóżkach. Wbiegał na pagórek, po czym rozkładał skrzydła i rzucał się w dół, ulatując kilka metrów. Kiedy zobaczył dwie koleżanki, pomachał im skrzydełkiem. Witajcie, powiedział. Cześć, odpowiedziały kaczki. Co robisz? Jak to co? Uczę się latać. Obie kaczuszki nieco się zdziwiły. Ale Max, my jesteśmy nielotami, stwierdziła Hilda. No i co? Odpowiedział kaczor. A skąd wiecie, że ktoś nam nie wmówił, że nie potrafimy latać? Może potrafimy, tylko nikt nie próbuje.
Hmm, to brzmi sensownie, odpowiedziała Hilda. Zelda nie była pewna. Patrzcie, co już potrafię, pochwalił się kaczorek, po czym wbiegł na górkę, rozpędził się i poszybował jakieś trzy metry. No, rzeczywiście, stwierdziła Zelda. To wspaniałe, ale to jeszcze nie lot, tylko raczej szybowanie. Od czegoś trzeba zacząć, stwierdził Maximus przekornie. Nie na darmo nadano mi imię Maximus. Zawsze wiedziałem, że dokonam wielkich rzeczy. No i może właśnie nauczę kaczki latać, a co? A wy chcecie się nauczyć? No jasne, zaklaskała w skrzydła Zelda. I cała trójka zaczęła po kolei próbować. Po chwili usłyszeli z lasu radosny, lecz nieco fałszujący śpiew. Była sobie kaczka mała, która egzaminy zdała, kwa, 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 kwa. Och, Kaja idzie, stwierdziła Hilda. Ona jest taką gadułą, że jak się dowie o naszej nauce fruwania, to wszystkim powie i jak się nam nie uda, będą się śmiać. A co się przejmujesz, powiedział Max i wzruszył skrzydełkami. Zza rogu wyłoniła się dość gruba kaczuszka o kolorze brązowo-szarawym. Gdyby nie jej wyprostowana postawa, wyglądałaby jak zwykła dzika kaczka. Co, uczycie się fruwać? Zapytała, nie czekając na wyjaśnienia. Po czym dodała, widząc zdziwienie innych kaczek. Ja sama tu czasem przychodzę i skaczę z rozłożonymi skrzydłami, by poczuć wiatr w piórach, hehe. Ale niestety, nie za wiele ulecę, jestem chyba zbyt tłusta. Lepiej wychodzi mi pływanie. Ty też? Zapytała Zelda. No jasne, każda z biegusów marzy o lataniu. Już moja babcia mi opowiadała, jak przychodziła na wzgórze, by próbować lotu. Od tego momentu cała czwórka ustawiła się w kolejce i próbowała po kolei skoku z pagórka. Okazało się, że Zelda była w lataniu najlepsza. Potrafiła ulecieć kilka metrów. To zapewne dlatego, że była najlżejsza i najmniejsza, a skrzydła miała duże i mocne. Po tym niezwykłym treningu kaczuszkom zachciało się pić i cała czwórka stwierdziła, że wybiorą się razem nad staw. Mam pomysł, zakwakała Kaja. Przy stawku jest wał, a może wejdziemy na niego i polecimy w stronę wody i zrobimy taki wielki plusk. Świetny pomysł, odparł Maximus. Kaja i Maximus byli odważni, ale Zelda i Hilda nie lubiły zwracać na siebie uwagi. Wahały się na taki pomysł. No dalej, dziewczyny, zrobimy większe wrażenie skacząc w czwórkę, dopingował je Maximus i w końcu je przekonał.
Było jeszcze przed południem, kiedy czwórka przyjaciół dotarła nad stawek. W wodzie chlupało się kilka kaczek i pani Tilda z dziesięciorgiem swoich kaczątek i siostrą zwaną ciotką Buffy. Czwórka kaczek stanęła na niezbyt wysokim wale od południowej strony w promieniach słońca. Wzrok kaczek spoczął na wesołej drużynie. Wtedy kaczuszki rozbiegły się i skoczyły, lecąc kilka metrów, a najdalej wylądowała Zelda. Wielki plusk wody oblał pozostałe kaczki. Po chwili milczenia rozległy się gromkie brawa kaczątek. Pani Zeldo, nauczy nas pani tak latać? Krzyczały kacze dzieciaki, opływając Zeldę dookoła. Maximus, Kaja i Hilda pozostali nieco w tyle, ale ich także wkrótce objęła fala uwielbienia młodych adeptów pływania. Pani Tilda gryzi piórko, kaczka w brązowo-białe plamki, pokręciła głową. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Nie kwacz, Tildi, nie kwacz. Nie pamiętasz, my w ich wieku robiłyśmy to samo. Zakwakała ciotka Buffy, kaczka, której czarne pióra mieniły się zielenią w promieniach słońca. Reszta dnia upłynęła kaczuszkom na przyjemnym chlapaniu się w wodzie. A już kolejnego dnia Zelda, Hilda, Kaja i Maximus obiecali poprowadzić zajęcia z latania dla kaczątek. Widzisz, powiedziała ciotka Buffy, szturchając Tildę. Będziesz miała wolne przedpołudnie. Może pójdziemy razem na ślimaczki? Jak wam się podobają przygody biegusów? Ich imiona należały do prawdziwych kaczuszek, które teraz już mieszkają w wiosennym ogrodzie, po drugiej stronie tęczy. Zapraszam po więcej opowieści na mój kanał. Dobranoc, pięknych snów wam życzę.